Witam Cię serdecznie. Jeden z kursantów wysłał mi zapytanie, żebym rozwiązał tego typu zadanie, czyli dla jakiej wartości parametrów A i B taki wielomian oraz taki wielomian są równe. Teraz w jaki sposób to robimy? Musimy sobie porównać te wielomiany. Co to znaczy? Bierzemy sobie wielomian W, który wynosi tyle. I bierzemy sobie wielomian, oj, bierzemy sobie wielomian P, który wynosi tyle. Jeżeli te wielomiany mają być równe, to znaczy, ja to specjalnie sobie robię tak, żeby jeszcze tu zrobić tak. Jeżeli te wielomiany mają być sobie równe, to znaczy, że one mają być dokładnie takie same. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli tutaj przy x do czwartej stoi jedynka, to tu też musi stać jedynka i wszystko się zgadza. Skoro tutaj przy x do trzeciej stoi a plus trzy, to znaczy, że tutaj, skoro tutaj nic nie stoi przy x do potęgi trzeciej i stoi sobie tak naprawdę zero razy x do trzeciej, no to a plus trzy musi być równe zero. No to możemy napisać sobie, że a plus trzy równa się zero i jeżeli odejmiemy trójkę, to a równa się minus trzy. Teraz tutaj, jeżeli plus b jest przy x kwadrat i minus osiem jest przy x kwadrat, no to b to jest po prostu minus osiem. No i na koniec faktycznie te wyrazy na końcu też się zgadzają. No bo jeżeli teraz za a wstawimy sobie minus trójkę, to x do trzeciej zniknie, bo będzie minus trzy plus trzy to jest zero, czyli faktycznie x do trzeciej zniknie. A jak za b wstawimy minus ósemkę, to będzie minus osiem x kwadrat, no i minus osiem x kwadrat. No i tyle. Cześć.